Spotykamy się dziś w szczególnym i wyjątkowym miejscu leżącym na terenie naszej gminy, w Zdradzie. W rocznicę odzyskania przez naród polski niepodległego bytu państwowego czcimy pamięć bohaterów walczących o niepodległość Polski w miejscu tak bardzo nam bliskim, w miejscu, gdzie przyszedł na świat Antoni Abraham, trybun Kaszubów. Jego działalność na rzecz wielkiej i małej ojczyzny, Kaszub i Polski, jest przykładem bezinteresownej służby dla narodu polskiego, dla nas, Kaszubów. Witam również wszystkich Państwa przybyłych, w szczególności zaś witam wszystkich mieszkańców Zdrady. Dziękując Bogu za ten piękny czas, za to, że możemy się spotkać dzisiaj w tym miejscu, dziś, jedenastego listopada, i świętować odzyskanie przez naród polski niepodległości, bardzo proszę księdza Jacka Bordzoła o odprawienie uroczystej mszy świętej.
Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szanowni zebrani, panie ministrze, panie starosto, panie przewodniczący, szanowni mieszkańcy gminy Puck, delegacje i poczty sztandarowe. Dzisiaj po raz kolejny pod pomnikiem Antoniego Abrahama obchodzimy święto narodowe. Dlaczego właśnie jedenastego listopada to dla Polaków święto narodowe? jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to dzień, w którym Józef Piłsudski przejął władzę i dla uczczenia powstania suwerennego ośrodka władzy odrodzonej Polski został w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym oficjalnie ogłoszony świętem narodowym Polaków. Jednak dzień ten był już od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku obchodzony jako święto niepodległości. Od tego czasu jest jedynym z najważniejszych świąt obchodzonych przez Polaków w kraju i za granicą. Dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był przełomowym momentem w dziejach Europy, a przede wszystkim w dziejach Polski. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli narodowej i powstańczych zrywów wolnościowych Polska odzyskała niepodległość. Nadeszła upragniona wolność. Dnia dziesiątego listopada do kraju powrócił Józef Piłsudski, który od lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku był internowany przez Niemców w Magdeburgu. jedenastego listopada Rada Regencyjna przekazała mu naczelne dowództwo sił zbrojnych i rozpoczął się proces rozbrajania wojsk okupacyjnych. Spełnił się sen pokoleń, odrodziło się państwo polskie. O utrwalenie, utrzymanie dopiero co odzyskanej niepodległości przyszło narodowi toczyć krwawe boje. dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wybuchło Powstanie Wielkopolskie. W Galicji trwały walki z Ukraińcami, a na wschod-, wschodnich kresach Polski oddziały samoobrony walczyły z bolszewikami. Potrzebne były trzy powstania śląskie, by część Górnego Śląska znalazła się w granicach Polski. Przypieczętowanie działań odrodzenia Rzeczpospolitej była Bitwa Warszawska, w której naród obronił odzyskaną niepodległość. Polska na długo zniknęła z mapy Europy, nie zniknęła jednak nigdy z serc i umysłów Polaków, którzy byli jej oddani. Polacy to patrioci, zawsze gotowi walczyć A nawet umrzeć za ojczyznę. Jednak heroiczne czyny wymaga, yy, wymagane są rzadko i tylko w okresie zagrożenia państwa, na przykład wojny. Jednak patriotą nie jest się tylko podczas wielkich zagrożeń, ale jest się nim także na co dzień, wtedy gdy szanuje się na symbole narodowe, kiedy pamięta się o ważnych wydarzeniach i obecnie przyczynia się do rozwoju i postępu swojej ojczyzny, regionu i gminy. Po drugiej wojnie światowej władze Polski Ludowej usunęły święto niepodległości z kalendarza, ale nie z serc Polaków. Dopiero Sejm dziewiątej kadencji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przywrócił narodowi to święto. jedenastego listopada jako święto niepodległości skłania nas do refleksji nad patriotyzmem. Należy pamiętać, że nic nie jest dane na zawsze. Dotyczy to również wolności narodu. My obchodzimy święto niepodległości pod pomnikiem Antoniego Abrahama, człowieka, jak wielu wybitnych Polaków, Kaszuba walczącego o niepodległość. Niepodległość nie Pomorza. Wiatr mi nie pomaga. Niech jego postawa będzie wzorem dla nas, mieszkańców tej ziemi, pięknej kaszubskiej ziemi. Szanowni zebrani, zróbmy wszystko, aby jedenastego listopada był dniem radosnym i wyjątkowym dla każdego Polaka. Składając dziś hołd naszym przodkom za najcenniejszy dar, jakim jest wolność, pamiętajmy, że powinnością nas wszystkich jest zachować ją dla pomyślności obecnych i przyszłych pokoleń. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu wójtowi za ten rys historyczny ukazujący naszą drogę do niepodległości.
O ziemio ojców, ty kraju drogi, twej jasnej chwale wiecznie nam kraj. Kochamy Twoje pola rozłogi, bo Ty ojczysty nasz polski kraj. Kochamy Ciebie, Twoje Potoki wichrów jesiennych, ponury jęk i nocy letnich twoje uroki i twoich lasów te dziwne mroki. Tu jest nam dobrze, tutaj wytrwamy, tutaj wytrwamy do kresu dni. O ziemio ojców, o kraju drogi, o drogi, kraju nasz. Czy w radzie, czy zwadzie, czy sławnej gromadzie, w modlitwie, czy w bitwie, czy harcem w gonitwie, rycerskie rzemiosło, czy wszystkim legiecie, potrzebny ten pierwszy do boju na przedzie. Z potrzebnych potrzebę i swału swał, leżańca na szaniec i z wału na wał. To rozkosz, to rozkosz jedyna rycerska przyczyna, kawalerskość to tan. To rozkosz, to rozkosz jedyna rycerska przyczyna, rycerski to pan. To rycerz to pan, to rycerz to pan, to rycerz to pan, to pan. Kaszëbskô Królewò, mòrzë snôżi kwiat, malejesz ju nama pełen wesela. Do cebie zażalime,
Chciałam teraz bardzo serdecznie wszystkim Państwu podziękować za przybycie na dzisiejsze obchody. Nasze gminne obchody Święta Uroczystości Odzyskania Niepodległości dobiegają końca. Bardzo serdecznie dziękuję chórowi Harmonia, który zawsze towarzyszy nam przy tym ważnym dla nas wydarzeniu. Dziękuję, dziękujemy bardzo. Dziękuję również orkiestrze ze Strzelna. Szczególne podziękowania muszę skierować do wszystkich pocztów sztandarowych, szczególnie do pocztów sztandarowych szkolnych. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za wytrwałość i za to, że jesteście z nami w tak ważnym dla nas, dla nas dniu i wszystkich Państwa poproszę dla nich, przede wszystkim dla dzieci, o wielkie brawa. W imieniu organizatorów zapraszam teraz serdecznie wszystkich do Połczyna na poczęstunek, do Wiejskiego Klubu Kultury. Będzie można tam również obejrzeć wystawę medali okolicznościowych pana świętej pamięci Henryka Klimkiewicza. Był to były żołnierz Armii Krajowej. Depozytariuszem wystawy jest Józef Roszman. Dlatego bardzo serdecznie Państwa z tego miejsca zapraszam do Połczyna. I mam nadzieję, że tam właśnie wszyscy się spotkamy.